Rozjemcą dzisiejszego spotkania będzie sędzia Sebastian Szczotka, a na liniach pomagać mu będą Jakub Tekieli oraz Bartłomiej Gruszecki. I właśnie w tym momencie słyszymy pierwszy gwizdek sędziego Szczotki. Pędzi lewą stroną Oskar Majbroda, tam stracił na chwilę równowagę. Majbroda do środka, jest Mazurek, Mazurek, ale nie dojdzie do strzału, jeszcze Mazurek! I obok słup, a jeszcze na ławce rezerwowych jest Mateusz Jaros. Przerywam teraz, bo Dychu z prawej strony się rozpędza. Zagranie w pole karne, ależ teraz przestrzelił. Jest niepilnowany Mazurek, chociaż teraz już pokryty Mazurek. Zagranie do Stancika. Stancik będzie miał okazję, Stancik strzela! Ależ teraz tam było blisko bramki jeszcze. Pędzi tutaj środkiem Stancik, zagranie do Grzegorza Mazurka. Mazurek czy odda strzał? Mazurek w pole karne, Mazurek! I broni w tej sytuacji Amin Stitu. Teraz Sołtyński pędzi środkiem, Sołtyński czy odda komuś piłkę? Sołtyński w polu karnym, Sołtyński prosto w Amina Stitu. Do Sypka, Sypek wypuszcza tam ładnie z prawej strony Dychusa. Już gromadzą się w polu karnym zawodnicy Stali. I kiksuje teraz Kędzia, ależ Celuch miał sytuację na zdobycie bramki. Teraz odgwizdany faul. Spokojnie przyjął sobie Sołtyński ładnie piłkę. Już obrócił się, napędza akcję. Miał tam Morrisona, wydaje się, do podania. Jednak wybrał z prawej strony Howera. Hower strzał! Gol! Ależ bramka! Błażej Hower! Już wydawało się, że zepsuł tą akcję brakiem zagrania do Morrisona. A tutaj Sołtyński na prawą stronę do Błażeja Howera. Ale wychodzi z kontrą Piast, jednak tutaj osamotniony Morrison. I jeszcze traci piłkę. Teraz yy, wydaje się, że uderzony w twarz, ale gwizdek sędziego milczy. Stal nie przerywa gry, dośrodkowanie Dychusa. Teraz strzał! Ależ bramka, proszę państwa! Co tu się wydarzyło? Dariusz Zapotoczny pięknym uderzeniem pokonuje Józefa Bur... I w tym momencie sędzia główny rozpoczyna drugą połowę spotkania. Taktyki nas tutaj czeka. Maje do środka, jest strzał Celucha, ale niecelna próba. Gracze Stali Brzeg teraz zagranie do Stancika. Morrison do środka, Moser, czy uderzy? Moser do Mazurka, Mazurek, ale broni Amin Stitu. Już wykonany rzut wolny i to była próba chyba strzału, czy takiego centrostrzału. Jeszcze zagrożenie pod bramką Piasta. Z kontrą Piast, Stanclik do Howera, Hower w pole karne. Mazurek, ależ znów niecelnie Mazurek. Tak jest, znalazł z prawej strony Howera, który dośrodkowuje, jest tam Stancik w walce o piłkę, jeszcze strzał Gołębiowskiego, Gołębiowski.
Już krótko rozegrany rzut rożny przez Piasta, dośrodkowanie. Stanclik! Ależ było blisko teraz bramki. A zaraz ustalimy, kto jest tym drugim zawodnikiem, który się pojawił na placu gry. Teraz Stanclik. Ależ Stanclik teraz miał sytuację. Jednak przy piłce Piast. Stanclik ładnie sobie przyjął piłkę, Stanclik się zastawił. Wypuszczony teraz przez Sołtyńskiego. Stanclik! Gol! Gol dla Piasta Żmigród, a strzelcem bramki Erik Moryson! siedemdziesiąta czwarta minuta meczu i to swoją... No na pewno tutaj Kuboń będzie chciał się z dobrej strony pokazać, gdyż jest to jego były klub. Już Kuboń w walce o piłce, Stanclik próbuje z daleka, ale strzał i gol! Ależ bramka, proszę państwa, co za błąd Amina Stitu! Daniel Stanclik w siedemdziesiątej siódmej minucie. Ale źle się w tej sytuacji zachował Gołębiowski. Zagranie w sam środek i strzał z daleka, ależ ta piłka podskoczyła. Dużo zamieszania, ale radzi sobie Piast tej sytuacji. Teraz Kuboń jeszcze wypycha i teraz y, błąd defensywy. Erik Moryson y, z szansą na drugą bramkę. Moryson! Gol! Erik Moryson cztery do jednego. Druga bramka Erika Morrisona w tym spotkaniu.